Dzień. Ach, dobra, już wstaję. Siostro, wstawaj, dzisiaj idziemy do parku. Co? No to super. Siostra, wstawaj, idziemy do parku. Ale dopiero jest wcześnie rano. My mamy iść na 10, a jest dopiero 7. Więc musimy pójść tak za 3 godziny. No dobra, to szkoda, to chodź. Dobra, jednak ubiorę to coś. Okej. Gramy na tabletach i na telefonach. Godziny później. Muszę się ładnie ubrać. Może to ubiorę? Okej. Chodźcie już na dół. Dobra. Jak w tym wyglądam? No ładnie. Hej mama, możemy iść na dwór? Za godzinę do parku. Tak, możecie. Okej. Dobre to jest. Mniam. Ja też zjem. A mama, mogę iść z nimi? Tak. Tam już idziemy, pa.